Uszanowanko. Witam Was serdecznie przy tej słynnej ścianie. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie taki malutki teścik petard Big Bang czerwonych i czarnych, rok produkcji 2023. Ale żeby nie było za nudno, dorzucimy do tej puli Powerful Bulldogi, też z roku 2023 i sprawdzimy sobie, czy Big Bangi zmieniły się, jeśli chodzi o moc, w przeciwieństwie do Big Bangów z 2022 roku. Więc o, tu macie staruszki. Może się uda przekręcić. O, tak to wygląda. Nie wiem, czy ostrość złapie, bo się sypią, sypią, sypią się. Tutaj mam Powerful Bulldogi. To jest informacja z tyłu, jak one wyglądają. Tu są czerwone. I muszę przyznać, że czerwone wyglądają fajnie. Przypomina mi trochę Pumy. Fajnie wyglądają czerwone. Ja jeszcze bym czarne, niebieskie bym poprosił. A i dziękuję Tomas za kurtkę, którą dostałem na urodziny. Czas najwyższy, bo ją wykorzystać. Od Jorge też dostałem kurteczkę i od Funke też, żeby nie było, nie? Od Piromaxa kiedyś miałem polarek, może kiedyś coś tego. Dobra. Petardki fajnie wyglądają, czerwone. No i tu mamy Big Bangi, klasyki czarna. Tak to wygląda z tyłu. Rok produkcji. Tutaj jest, nie wiem, czy będzie widać w ogóle. W tym świetle jest widać. Na czerwonych będzie lepiej zdecydowanie widać. O. Podobno ktoś gadał, że to są Big Bangi w opakowaniach Pum, ale szukałem wszędzie, nigdzie nie znalazłem, że to jest Puma. Przecież to nie żadna nowość, to jest wszystko albańskie petardy. Historię tych petard raczej dobrze znacie. W tamtym roku pojawiły się Big Bangi, podbiły, jak to się mówi, nasz rynek. Kosztował 28,50 i rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Pod koniec roku pojawiły się Powerful Bulldogi. Powerful Bulldogi się pojawiły pod koniec roku. No i Powerful Bulldogi miały tą przewagę, że były tańsze, bo kosztowały chyba tam 19 czy nawet 20 zł. W tym roku Powerful Bulldogi cały czas są, ich cena to jest tam 19, 21 zł, w zależności jaki sklep tam, jak sobie to narzuca, z jaką marżą. A Big Bangi kosztują 22,50, czyli są o 5 zł tańsze. 5 czy 6? O 6 zł. Bo gdyby kosztowało 23, 5 zł to jest 28. No, o 6 zł. No to powiem wam, 6 zł na takich petardach to jest naprawdę bardzo dużo, bo co innego, gdyby petardy kosztowały 65 jak Zumbumy i tam byście mieli na przykład obniżkę 6 zł, no to tam to jest tak naprawdę niedużo. Tam musiała być obniżka powyżej dychy, żeby była odczuwalna. A tutaj na takich petardach z 28 na 22, no to jest kolosalna różnica. No to tyle. W wolnej chwili zapraszam Was do sklepu pirohit.pl. Pewnie w linku znajdziecie W linku będą, w opisie będą linki do tych petard. No i co mogę wam jeszcze tutaj fajnego i ciekawego powiedzieć? Instagram Machony 69 i w dzisiejszym odcinku wreszcie dorobiłem się dwóch decybelomierzy, czy inaczej sonometrów, urządzenia do pomiaru dźwięku. Jedno już dość dobrze znacie, firmy Benatech. Ogólnie firma bardzo dobra, na tamtego decybelomierza nie narzekałem, on miał już ze mną chyba 4 czy 6 lat nawet, on był bardzo długo ze mną. I kojfnął, znaczy no ja go zepsułem bardziej, w łapki wsadziłem, a wystarczyło go tak naprawdę skalibrować, bo się zdekalibrował. Decybelomierze powinny być kalibrowane co rok czasu. Ten jest fabrycznie zrobiony, wygląda w taki oto sposób, niczym się od tamtego nie różni, tu jest ta gąbeczka. Kod decybelomierza to jest GM1356 i różni się tym od staruszka, że tu już nawet mamy gniazdo USB. Jeszcze to stare jest USB. I można podłączyć pod komputer i w programie sobie tam sprawdzić, można tu włączyć nagrywanie i potem na komputerze sprawdzić, jak to wszystko działało. Tryb szybki, tryb wolny. I tutaj jest opcja coś takiego, że jak odpalimy decybelomierz, widzicie, jest data, jest ciemny ekran, ale w tym momencie zasłaniam czujeczkę. Aha, jest tak widno, że nie działa. A nie, nie będzie widać. Jak zasłaniam czujkę, to się włącza podświetlenie ekranu. Po nocy to fajnie widać, teraz tego nie widać, bo to jest słabe oświetlenie. No ale taki decybelomierz, bardzo fajna sprawa. Ale żeby było bardziej wiarygodnie, mam drugi. Jeszcze powinienem mieć trzeci, bo wiecie, jak odpalę na przykład 3 decybelomierze, jeden pokaże 125, drugi pokaże 123, a trzeci pokaże na przykład 124,8, no to wiadomo, że bliższej prawdy będzie wynik 125 niż 123, nie? No bo to wiadomo, no. No, ale zobaczymy, może się dorobi. A tutaj drugi, który był droższy, ale według mnie gorszy, firmy Wintac. Tak to wygląda. Wygląda mianowicie w taki sposób, fajnie wygląda, nie powiem, że nie, tu jest takie pudełeczko już nawet z gąbeczką. Wygląda w taki oto sposób, tylko tutaj nie ma w ogóle podświetlenia ekranu. I tutaj chyba nie ma nagrywania w ogóle, bo tam można nagrywać i potem na komputerze sobie odtwarzać jak co i jak. A tutaj nie ma w ogóle nagrywania i nie ma podświetlenia ekranu, ale to chyba nie przeszkadza, bo za dnia i tak będzie dość dobrze widać, więc to nie jest problem, ale też napisałem na Allegro, czy może gdzieś coś się tajnego naciska i można włączyć oświetlenie. A tutaj jest mała dziurka, gdzie jak się wciśnie i potem trzeba naprawdę jakąś masę tam kombinacji zrobić, to decybelomierz się, jak to się mówi, kalibruje. No tak jak wagi się kalibruje, tak samo powinien być decybelomierz wykalibrowany, bo wtedy są te pomiary takie, wiecie, mało wiarygodne. Zresztą sami widzieliście, odpalałem na tej ścianie single shoty, odpalaj nie dyga i wynik był 122. No to znaczy 122 to nie było, był 121, bo jednego rozerwało i tam było parę takich faili, których po prostu nie wrzuciłem. Ale oczywiście powiedziałem wam, że do góry nogami nie odpalajcie, bo rozpierdziela pocisk. W każdym razie obstawiam, że tutaj wyniki będą 124, jak nowe decybelomierze, to wyniki będą w granicach 124 decybeli, czy będzie c'est magnifique. Dlaczego taki wysoki wynik będzie? Odpowiedź jest bardzo prosta, bo niektórzy mówią, straż do własnego gniazda, petardy nie mogą być głośniejsze niż 120 decybeli. Tak, nie mogą być w specjalnych, kontrolowanych warunkach. Czy to są specjalne kontrolowane warunki? Nie. Jak odpalę petardę w chałupie, <laughs> ile będzie decybeli? Mało będzie decybeli, bo przedmioty, które są w chałupie, pochłoną ten dźwięk. Ale jeśli odpalę petardę w pustej piwnicy, to jak pierdzielnie taka petarda, to nie będzie 120, tylko będzie 140 i mogą bębenki nam pierdnąć. Tu jest akurat takie warunki są, jakie są, żeby dość fajnie pokazać. Gdybym chciał pokazać słaby wynik, poszedłbym na szczere pole i ten wynik byłby naprawdę bardzo słaby. Kiedyś nagrywałem odcinek z decybelomierzem w różnych miejscach. Polecam zobaczyć, zobaczycie sobie, jak to wyglądało. Sorry, że się tak rozgadałem, ale wiecie, czasami potrzebuję po prostu tak ze swoimi widzami sobie potrajkotać. A zresztą wy lubicie mnie słuchać. Ale dlaczego na dole dam sygnatury czasowe, żeby sobie ktoś przewinął, kiedy gruby skończy pierdzielić. A więc lecimy, najpierw odpalamy nowego Big Banga, starego Big Banga, Powerful Bulldoga i starego Big Banga. O, ten kolejność. 123,8, 125,2. Czyli dość pięknie. Big Bang 2G. Big Bang 2G, nowy. No i powiem wam, wyniki bardzo podobne. To jest 123,9, czyli dość podobnie na tym samym decybelomierzu. A to jest 125,9, czyli wyniki bardzo zbliżone do czerwonego. Powerfull Bulldog.
Uuu. 121,3 i 121,3. Ty, jaka jazda. No to powtórzymy. Coś tu poszło nie tak. Dwa takie same wyniki, ty, lol. Teraz odpowiedź, dlaczego wyszło 121, taki mały wynik. Zwróćcie uwagę na piękną rzecz. Tutaj jest literka A i tu też jest literka A. To jest na tym innym takim trybie. Nie wiem, czy złapię ostrość? O, widzicie? Jest literka A i literka A. I teraz zobaczycie, co będzie, gdy przełączę decybelomierze, odpalę tryb C, tryb C, max, max. Tamto literka A to jest takie naturalne dźwięki, co są, a literka C to są właśnie takie typowo basowe do pirotechniki. Powerfull Bulldog jeszcze raz. Zapomniałem w jednym przełączyć. Tu mamy 125,6. Zobaczcie sobie. Dzisiaj jest literka C, czyli tak samo jak Power, jak Big Bangi. Natomiast tutaj nie przełączyłem, zapomniałem, albo źle się wcisnęło. 121,7, odpowiednik A. Więc jest znacząca różnica i też miejcie to na uwadze, bo jeśli chciałbym znerfić te petardy, nie powiedziałbym wam o tym i bym powiedział, no patrzcie, cały czas pokazuje 121, raz, drugi, trzeci, cały czas pokazuje 121. Więc zwracajcie uwagę, jak ktokolwiek będzie nagrywał, czy jest literka C, czy A. To jest bardzo ważne. A pokaże wam zawsze mniejszy wynik, C pokaże wam zawsze większy, bo to mierzy, jak to się mówi, takie basowe pierdzielnięcie. Stary Big Bang 2. Zobaczymy staruszka. Tu mamy u staruszka 126,7 dB, czyli o 1 decybel więcej od nowych i od Powerful Bulldogów. Więc no jest troszeczkę głośniejszy. Natomiast jeśli chodzi o ten decybelomierz, to mamy 124,3, a przedtem pokazywało 123, czyli też o 1 decybel na tym decybelomierzu jest więcej. Czyli na chwilę obecną stare Powerful Bulldogi były najlepsze, a na chwilę obecną Big Bangi czarne, czerwone i Powerful Bulldogi, wszystko to samo. Teścik na trawie, czerwony Big Bang.
Upo. W miarę. Czarny Big Bang. Nowy. Wydaje mi się, lepszy był. Powerfull Bulldog. I stary Big Bang. Dobra. Zobaczmy. Tutaj był czerwony. No, niezbyt duży w porównaniu do busiora. Tu był czarny. Czarny wydaje mi się trochę większy był. Tutaj był Powerfull Bulldog, a tu był Big Bang. No to zobaczcie. Zapalniczka. Tu był stary. Tu był Powerfull Bulldog. Tu był nowy Powerfull Bulldog. I czerwony. Więc na tym teście wypadł najsłabiej czerwony. Wszystkie trzy pozostałe, znaczy czarny, nowy i Powerfull Bulldog wypadły podobnie. Ten wypadł stary średniawo, a czerwony wypadł najsłabiej. Dobra, test na garnku. Czerwony. Nie wyszło aż tak źle. Nowy Big Bang. Bym powiedział, że dość podobnie. Bulldog. Chyba wydaje mi się, że ciut wyżej. Stary Big Bang. Pup, pup, pup. No dobra. Wy już na nagraniu pewnie wiecie, która petarda najwyżej garnek podbiła. A teraz przejdźmy do podsumowania. Sprawdzimy, czy czerwone Big Bangi mają secret. Czyli jeśli chodzi o moc, nic się nie zmieniło. Jak i stare, tak i nowe mają secreta. A jakiego? Nie muszę wam mówić. Ale mają. O, ale nie do końca. Nie do końca. Patrzcie.
Widzicie? Uuu. Uuu. Uuu, coś tu poszło nie tak, nie do końca. Ląty. Ląty. Cypelek. Dziurka. Czyli tak jak można powiedzieć, nie ze wszystkimi petardami zaszło w reakcję. Czyli częściowo jest, częściowo nie ma. I tyle. A tu nawet jakaś stary zabytek. Dobra. Razi mnie. Nadszedł czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Muszę powiedzieć tak, na decybelomierzu stare Big Bangi wypadły troszeczkę lepiej od nowych. Jeśli chodzi o moc destrukcji, nie widziałem różnicy. Jeśli chodzi o podbicie garnka, to wy będziecie wiedzieć na odcinku, bo ja nie mam stopera w oczach. Więc według mnie może te stare Big Bangi były ciutkę, ciutkę lepsze, ale to naprawdę to jest minimum. Jeśli chodzi o Powerful Bulldogi, czerwone i czarne, na decybelomierzu wszystkie wypadły identycznie. Jeśli chodzi o moc destrukcji, no to Powerful Bulldogi czarne według mnie zrobiły lepszą dziurę, czerwone wypadły słabiej. Jeśli chodzi o podbicie garnka, to według mnie chyba wszystkie tak samo wypadły, tylko tak jak powiedziałem, nie mam stopera w oczach. Więc czy warto? Według mnie warto. Kończę, bo mi mega bateria się rozładowała. Pozdrawiam, na razie. No, <laughs> zobaczymy, kiedy utnie. Więc petardki naprawdę bardzo fajne. Nic lepszego chyba w tej cenie macie. Powerful Bulldogi, Big Bangi. Chyba jedne z najlepszych petard. Plus mają secret. Secret. Pozdro dla kumatych. I tyle, chyba najszybsza mowa końcowa. I zapraszam Was na Instagrama Machony69. Kłaniam się nisko aż po same kulisko. I pamiętajcie o bezpiecznym i prawidłowym odpalaniu petard. Nie odpalajcie petard z łapy, bo jak się Albańczyk pomyli albo Chińczyk, no to paluszków możecie nie mieć. Trzymajcie się i do następnych odcinków. I nie zapomnijcie o udostępnieniu tego odcinka dla zasięgów i komentarz. Pozdro.